Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto bez pieczenia i jabłuszko. Potrzebować będziemy 4 jabłka. Jabłka obiorę i pokroję na mojej ręcznej krajalnicy. Litr soku z jabłek. Jeżeli nie mamy soku, możemy ugotować taki esencjonalny kompot. I w tym litrze soku rozprowadzamy 3 budynie. Dodajemy 10 dkg masła, 3 łyżki cukru, cukier do smaku, możemy dać więcej, możemy dać mniej. I do ugotowanego budyniu dołożę suchą galaretkę. A później przygotujemy piankę. Na piankę będę potrzebować jedną galaretkę, rozpuściłam w 200 ml wrzącej wody i ostudziłam. Poczekamy taką tężejącą. Wlejemy do 200 gram ubitej śmietany i również dodamy cukier według własnego smaku. Ja dodam 3 łyżki, a ile Państwo uważają, tyle dodadzą. Teraz podgrzewam sok jabłkowy i obieram jabłka i kroję. Jabłka już mam pokrojone. Sok gotuję i teraz tutaj mam 3 szklanki soku, a w jednej rozprowadzę budynie. 40 gram budyń bez cukru. Ja mam budyń śmietankowy. Ta galaretka się nie przewróciła. O. Teraz mamy idealnie i rozprowadzony budyń połączę z sokiem i dodam jabłka. Sok już jest prawie gotujący, więc dolewam budyń i mieszamy, gotujemy 2 minuty. Później dodam masło, cukier i jabłka oraz suchą galaretkę. Budyń już zaczyna gęstnieć, więc go należy mieszać.
Budyń już jest ugotowany. Dodaję jabłka. Jeżeli lubimy jabłka miękkie, to przegotowujemy. Ja lubię takie chrupiące, więc tych jabłek nie przegotowuję, tylko dodaję do gorącego budyniu i dodaję masło, ale te masło należałoby pokroić w taką kosteczkę. Ja nie przygotowałam, ale teraz pokroję, aby nam się łatwiej to masło topiło. Dodaję masło, suchą galaretkę i cukier. I dokładnie należy to pomieszać. Składniki łączymy i później wyłożymy na przygotowane biszkopty. Połączymy i położymy na biszkopty. Dokładnie należy pomieszać, połączyć. I ciepłą masę wyłożę na przygotowane biszkopty. Tak. Forma 22 cm, wyłożona biszkoptami i teraz wykładam gorący budyń i pozostawię do ostudzenia, a tak jak wspominałam, później przygotujemy piankę i będziemy mieli ciasto bez pieczenia jabłuszko. Pozostawiam do całkowitego ostudzenia. Budyń jabłkowy już mamy ostudzony. Teraz przygotujemy piankę. Mam 200 ml śmietanki 30%, już wspominałam. Jedną galaretkę rozpuściłam w 200 ml wrzącej wody, ona już jest tężejąca, i 3 łyżki cukru. Cukier dajemy według własnego smaku. Teraz śmietankę z cukrem ubijam na sztywno. Śmietankę już mam ubitą, dolewam tężejącą galaretkę i dokładnie mieszam. Cały czas tak.
I piankę wyłożymy na budyń. Tak, już składniki mamy połączone. Jeszcze zbiorę brzegi. Może troszeczkę odczekamy, aby ta pianka była bardziej tężejąca. I wyłożymy na budyń. Pianka już jest idealnie tężejąca. Polewamy budyń, a boki, tak jak już wspominałam, oprószę startą czekoladą. I damy do lodówki na 2 godziny. I mamy ciasto bez pieczenia jabłuszko, które wędruje do lodówki na 2 godzinki. I tak oto ciasto jabłuszko jest gotowe do spożycia. Ukroimy kawałeczek. A tak wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto bez pieczenia jabłuszko.